Wiadomości o śmierci znanego polskiego dziennikarza obiegły właśnie media. Niestety, mężczyzna przegrał walkę o życie po tym, jak przeszedł poważny udar. Wiadomości obiegły właśnie polskie media, nie żyje jeden ze znamienitych dziennikarzy, Jan Rędzioch, który od lat zmagał się z ciężką chorobą. Niestety, mężczyzna przegrał walkę o życie, którą przyszło mu toczyć po udarze. Wiadomości o śmierci polskiego dziennikarza właśnie obiegły media. Nie żyje Jan Rędzioch. Polski dziennikarz zmarł dziś w wieku 58 lat. Mężczyzna walczył z ciężkimi powikłaniami po rozległym udarze mózgu. Od kiedy doznał udaru, rzadko pojawiał się publicznie. Jan Rędzioch był jednym z najbardziej znanych dziennikarzy, publicystów, ale przede wszystkim wybitnym znawcą historii sportowego klubu Lecha Poznań. Już od lat 70. publikował na łamach znanego tygodnika Piłka Nożna, a także Tempo. Dziennikarz był odpowiedzialny za publikację najważniejszej lektury wszystkich kibiców Kolejorza, książka opisywała zmagania Lecha Poznań w europejskich pucharach. Z okazji 90. urodzin Lecha Poznań powstało wirtualne muzeum drużyny, którego kustoszem był właśnie Jan Rędzioch. Dziennikarz od wielu lat związany był z Kolejorzem, z którym nieustannie współpracował. Przykre wiadomości przekazał Lech Poznań. To właśnie na stronie Lecha Poznań pojawiły się pierwsze wiadomości na temat śmierci dziennikarza. Ze smutkiem zawiadamiamy, że w poniedziałek, 24 lutego zmarł Jan Rędzioch. Publicysta i wybitny znawca wielkopolskiego sportu niemal przez całe swoje życie związany był z Lechem Poznań. Miał 58 lat. Dzisiaj grzeje, 1. Polacy dostają pilne SMS-y, ty też? Nie wolno go ignorować, oznacza ogromne niebezpieczeństwo. 2.
Mąż Ilony Felicjańskiej upokorzył ją. Opublikował w sieci jej nagie zdjęcia. Maciej Henszel, rzecznik prasowy i szef mediów klubowych Lecha Poznań wyznał, jak wielką stratą dla całego klubu jest śmierć Jana Rędziocha, który swoją pracą sprawił, że wiele młodych osób zapałało miłością do Kolejorza. Na razie nie są znane wiadomości na temat daty oraz miejsca pochówku dziennikarza. Najlepsze newsy dnia, źródło, Gazeta Wyborcza. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.